Cześć, witajcie. Dzisiaj mam Wam do pokazania kolejną bitewkę na AMX-ie Chasseur de chars. Ostatnio było nim trochę materiałów u mnie na kanale, ale tym razem pora zaprezentować kogoś z klanu AZP w końcu, kto tym pojazdem naprawdę umie grać. Przed nami jest madzia81, która właśnie na mapie Zatoka Rybacka zaprezentuje nam bitewkę na tej zacnej premce. Madzia jako typowy med pojechała na środek. Mamy tutaj dobre losowanie, bo jest na topie. Chociaż tak jak wspominałem, to ma mniejsze znaczenie niż przy innych premkach. Górny kap. Mamy już 532 punkty uszkodzeń na swoim koncie. Według XVM-a mamy 49% szans na wygraną, ale patrząc po składzie drużynowym, no to jednak u nas bardzo dużo te szanse zawyża AMX 12T fioletowy. Madzia ma stąd przestrzał na to, co się dzieje w mieście. Teraz strzał w T-150. Niestety miasto jest skazane na porażkę ze względu chociaż na to, jak właśnie nasz świetny, fantastyczny Pluton pierwszy pojechał, czyli tak, na linię 1-2 HTK-ami, gdzie jeszcze i tak na początku stali, a Tygrys 2 w ogóle na kampie. No po prostu bajka, nic tylko się cieszyć. Sytuacja ta spowodowała, że nasza bohaterka została już dość mocno oklepana, jeśli chodzi o HP-ki. Zostało jej 628 punktów życia. Teraz jeszcze nieudany strzał w KW5 i teraz trzeba delikatnie się wycofać. Korzystać jeszcze z tego, że jakieś czołgi od nas żyją w tej okolicy przeciwników i pozwalają ich świecić. Mamy 4 do 3. Porównywalna ilość HP-ków, więc nie jest źle. Jest wrogi CDC. Teraz bardzo dużo szczęścia udało się ten pocisk jakoś zrykoszetować. Teraz CDC wrogi nie wytrzymał napięcia i jeszcze trafił w budynek. Madzia trzeci strzał w niego, trzeci celny z przebiciem, bardzo dobrze. Jeszcze teraz ten CDC od kogoś łapie, tak, i został wykończony. I mamy 7 do 3, 8 do 3. Bardzo ładnie teraz się przeciwnicy poskładali i o dziwo to miasto jakoś tak stanęło, nie przycisnęło, czołgi wroga nie wykorzystały przewagi. A Madzia teraz ma ładny przestrzał na Susto.
Wykończony radziecki TDK, mamy 2200 uszkodzeń, teraz V-ka bardzo ładnie ustawiona, nic tylko ją pompować. Teraz niestety nieudany ten strzał, a szkoda, bo byłby frag. 10 do 5. Centurion wraca się w okolice swojej bazy i idealnie teraz wystawiony, żeby tylko ładnie do niego strzelać. Podpalony. Jak widzimy, gaśnica to nie jest coś, w co zainwestował. 11 do 6. Teraz trzeba się udać po te TDK-i. T25 na 2 również nie zwraca na nas uwagi. Teraz przez ten strzał od AT7 Madzia nie trafiła w T25 na 2, do tego jeszcze straciliśmy celowniczego. Wykończenie amerykańskiego TDK. Teraz dobicie TDK brytyjskiego. Mamy 4 fragi i zostaje jeszcze IS trzeci do podojenia. Trzeba uważać, bo jesteśmy na strzał od tego ISA. Niestety teraz nie udało się go przebić. Został zgęszony. Przyjeżdża Nashorn, przyjął strzał. Teraz udany strzał. Czy damy radę jeszcze oddać jeden? Powinniśmy dać radę. Tak jest, bo IS trzeci skupił się na TDK-u niemieckim, więc jeszcze spokojnie możemy pacnąć tego HTK i teraz E25 go wykańcza, a my zobaczmy screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę wpadła odznaka mistrzowska asa pancernego dla Madzi oraz High Caliber.
4728 punktów uszkodzeń własnych. Zobaczmy, czy było coś po asyście. 768. 4 fragi dało 1541 bazowego expa, co już jest naprawdę przyjemnym wynikiem. 29 strzałów oddanych, 24 trafione, 20 z penetracją. Przejechane niewiele, bo trochę ponad 1,5 km, jak na meda to mało, ale tutaj przeciwnicy sami na środku ładnie podjeżdżali pod nasz celownik, a zobaczcie, udało się zarobić 114 tysięcy i expa z bonusami wpadło 2542. To tyle, jeśli chodzi o kolejną powtóreczkę na tym zacnym czołgu premium. Dziękuję Ci, Madziu, za podesłanie tej powtórki. Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, to łapka w górę i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.